Wszelkiej maści monet, zobaczcie, perelowskich. My tu nie liczyliśmy, ale oryginalne pudełko nie liczyliśmy, ale proszę sami zobaczcie, tu jest około 50-60 sztuk, może troszkę więcej.
Niweła!
OdkrywcaHistorii, sklep z wykrywaczami metali oraz rodzinka detektorystów.pl zapraszają na film. Kochani, witamy Was w kolejnym odcinku, witamy Was na kolejnych poszukiwaniach. Tym razem dotarliśmy nad pewne jezioro, gdzie dawniej było kąpielisko i miejsce biwakowe. Z tego miejsca kiedyś już nagrywaliśmy Wam film, natomiast pomyśleliśmy sobie, że wtedy nie wyzbieraliśmy wszystkiego, bo było za gorąco.
Bo było za gorąco.
No i wróciliśmy, żeby dokopać resztę sygnałów. A co uda się znaleźć, to się na pewno dowiecie, oglądając ten film.
A na pewno ich będzie, bo zobaczcie, mam dwie monety.
My już wiemy, że będzie dużo monet z okresu PRL-u, natomiast między tym wszystkim będziemy próbować się dokopać, doszukać jakiejś ciekawej biżuterii, no i też rzeczy, które są związane z dawnym harcerstwem, ponieważ na tej polanie i w tym lesie dużo się działo, jeżeli chodzi o klimaty związane z harcerstwem. To tak pokrótce, my odpalamy detektory i wbijamy do lasu. Początek poszukiwań bardzo udany. Ewelina ma monetę perelowską i taki ozdobny element, taką rameczkę. Natomiast zobaczcie, ja mam z jednego dołka 3 monety perelowskie i grosiaka, ale i nie tylko.
A co tam jeszcze masz, pokaż? A mumię to złom.
O, zobaczcie, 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 taki mały oto pierścioneczek.
Wow. Ale oczko jak się mieni.
No, szkoda, że nie złoty, prawda?
Dziecięcy prawdopodobnie.
Jakiemuś dzieciakowi sportek posypały się monety i ten pierścionek.
Ale i tak ładny. Na pewno.
No i zobaczcie, w tym samym miejscu się kręcimy. Są kolejne monety perelowskie, natomiast godna uwagi jest jedna na tą chwilę. Ćwierć dolarówka. Wyczytaliśmy, że jest z 1967 roku, także pani, może jesteś bogata, bo któryś z tych roczników jest rewelacyjnie rzadki i poszukiwany.
No to ciekawe, sprawdzę, sprawdzę.
Dobra, działamy tutaj dalej. No i wyszły kolejne monety. Oczywiście na podsumowaniu Wam wszystko pokażemy, ale co najciekawsze w tych perelach właśnie są te trzy. Była ta ćwierć dolarówka i tu jest taki myk, że nigdy nie wiadomo, co jeszcze może być.
A jak się ładnie odbiła.
2 złote.
2 złote.
Kurde, może coś fajnego się uda trafić.
Jesteśmy w bardzo ciekawym miejscu. A zobaczcie, wszystko się odbywa na takiej drodze. No i oto ta ścieżka dała nam 22 monety, jeden guzik, pierścionek, który Wam pokazywałem wcześniej. No i zobaczcie, taki oto scyzoryk, klasyk PRL-u. Niesamowite to jest. Cyk, pyk. No i zobaczcie, dochodzimy do tej łąki, o której Wam mówiłem na początku. No i przy samej łące już są kolejne dwie monety perelowskie. Co tutaj się dzisiaj dzieje? A już wcześniej dokopaliśmy ponad 30.
No, mam nadzieję, że jeszcze coś tutaj wyjdzie.
Ja pierdzielę, ale się dzieje. A tak wygląda ta polanka, gdzie była ta słynna, nieistniejąca plaża. A tu nie zdążyłem wejść w to miejsce i zobaczcie, już mamy śledzik praktycznie 4, co wskazuje na to, że działo się tu, oj, działo się tu dużo. Ewelina szaleje, ale tak jak mówiłem, spodziewaliśmy się, oprócz monet, które wcześniej Wam pokazywałem, to już prawie mamy blisko 40, ale pokazał się nasz rodzynek, 2 złote z jagodami, grosiaczki.
Grosiaczki.
A wiecie, co to może być? Zobaczcie.
Akurat na to sygnału nie było, ale na kapselek, a to przy okazji wykopałam.
Taki cycek.
Taki cycek.
Zobaczcie, jak bobry okorowały te drzewo. Tam kopie Ewelina swój sygnał, a ja w międzyczasie mam nadzieję, że Was już nie zanudzam tymi monetami perelowskimi. Znalazłem kolejne 4 i tutaj taki element od czegoś tam. A w międzyczasie, a ten sygnał Eweliny, zobaczcie, gdzie sobie, tu sobie na skraju tego, zobaczcie, monetka.
To śmieciuszek, o, wpadł mi tu. A tu monetka.
I jest kolejna.
10 groszy.
Ale jak na razie biżuterii brak. Może to kwestia tylko czasu. A ten guzik poznajecie? Guziczek z lilijką. Jest to ewidentny ślad, że tutaj funkcjonowało harcerstwo. Zobaczcie, jak bobry robią robotę. Tutaj dawniej też była część tej dużej plaży. Nie nudzą się tutaj boberki. Takie oto olbrzymy zwalają z nóg. Niesamowity widok.
Przeglądamy kolejne nasze znajdki. Klamra, aluminiowa łyżeczka, sporo monet, zobaczcie, gwiazdka, no ale też przypinka, ale też gdzieś w śmietniku puszeczki, śledzik na raz.
Jakby jakaś przypinka była.
Widać, że w tamtych czasach ktoś tutaj miał luksus i dostał paczkę z NRD albo z DDR-u.
Matko Boska.
No, tak to było, nie? Tak to było. A w międzyczasie jedziemy dalej, szukamy. Kolejny sygnał. Kolejny. Zobaczcie, co wykopała Ewelina. Taki mały okruszek, krzyżyk patriotyczny. A w międzyczasie jest z boku kolejny sygnał. Czy coś będzie też? Może łańcuszek od tego wisiorka. Miała być biżuteria i jest biżuteria.
Ale nie taka.
No nie taka. Ja wiem, że chodziło o złotą, ale wszystko przed nami.
Chyba jakaś folia albo coś, ale każdy sygnał, wiesz.
No w takim miejscu i tutaj nie było nikogo przed nami. Oprócz nas w zeszłym roku.
No gdzie jesteś?
Nie ma, zniknął sygnał. Okazuje się, że ten sygnał jest głębiej. Będzie monetka. Będzie monetka.
Tego to nie wiem.
Czy nie będzie?
Gdzie ty jesteś?
Cisza. O, coś małego.
Kawałek blaszki.
Pyk. A mógł być to kolejny wisior. Pomału będziemy kończyć dzisiejsze poszukiwania, ale to ze względu na to, że robi się wieczór. A tutaj takie małe podsumowanie. Nie ma wszystkich śledzi, bo są przy wyjściu z lasu. No i wszelkiej maści monet, zobaczcie, perelowskich my tu nie liczyliśmy, ale oryginalne pudełko nie liczyliśmy, ale proszę sami zobaczcie, to jest około 50-60 sztuk, może troszkę więcej.
Niweła!
Nie wiem, co powiedzieć, co by było najciekawsze, ale według mnie no ta dwójka z jagodami, są tutaj inne nominały, wszystko jeszcze do poczyszczenia, może jakiś ciekawy rocznik z tego okresu perelowskiego się znajdzie. Przemyślimy, co z tym zrobić, ale jak na razie musimy wracać do domu.
Home.
Trochę zabawna sytuacja. Zgubiliśmy się w lesie. Wyszliśmy w miejscu jakieś 800 metrów, może i więcej, od parkingu, gdzie mieliśmy postawione auto. Zipeczek zna te lasy, a okazuje się, że tak naprawdę ich nie zna.
Jak można było zgubić samochód?
Jak co?
Jak można było zgubić samochód? Ja nie wiem.
Jak można było zgubić samochód? No właśnie, to samochód zgubił nas. Jest i on. Stoi i czeka, aż przyjdziemy. Widzisz, żeby nie ja, to byśmy mieszkali dzisiaj na noc w lesie.
Weź mnie nawet tego nie mów. Najważniejsze, że znaleźliśmy drogę.
My już dotarliśmy do domu, a tu taka, zobaczcie, niespodzianka. Znajomy przyniósł mi stare radio Pioniera Unitry i taki oto niezbędnik. A tą miskę i ten scyzoryk ostatnio wyłowiłem na magnes. No i tak pomyślałem, żeby z rana skoczyć i porzucać trochę magnesem. Taki troszkę apel do Was. Zaczęliśmy zbierać rzeczy związane z poprzednim okresem, czyli PRL-em. No i chcemy stworzyć u siebie w domu i w Izbie Historii Regionu taki kącik. Może akurat komuś z Was zalegają jakieś sprawne rzeczy, które mogły być na ekspozycji i chciałby je przekazać, to będziemy Wam bardzo wdzięczni. Dane do nas znajdziecie poniżej w filmie w opisie. Trzeba ratować takie perełki, że tak powiem. Dzisiaj nikt z tego nie korzysta, a my mamy uciechę. A jak ma iść do huty na przemiał, to lepiej jak zostanie to u nas. Serdecznie Wam z góry dziękuję. A te butelki, orężadówki, kto z Was pamięta z tym specyficznym zamknięciem? Kiedyś to było, prawda? Trochę przemarzliśmy. Już jesienne klimaty. U nas gdzieś tak jest w granicach 5-6 stopni Celsjusza na chwilę obecną. I na rozgrzanie, co jest najlepszy? Rosół
Skóry wiejskiej.
skóry wiejskiej. Kury wiejskiej. A to faktycznie skóry wiejskiej. A generalnie co ty tam na tym palniku robisz?
No, cebulkę przesmażam, nie? No bo jak mam to obsmażyć?
Także Ewelina robi rosół, żeby się rozgrzać, a ja biorę się za rozpalanie w kominku.
Ale jest jedna bardzo ważna rzecz. Nie mam podstawowego składnika do rosołu.
Rosołu.
Marchewki, po którą trzeba jechać.
No i ciepło w dupę będzie. Ale powiem wam, że wieczorami urok tego kominka jest niesamowity. Człowiek wie, że odpoczywa. Człowiek wie, że odpoczywa. My mamy bardzo duży dom i kominkiem tylko przepalamy w tym okresie przejściowym, ale jak zaczną się zimniejsze noce, przyjdą przymrozki, no to odpalamy już piec na ekogroszek. No i tego kominka już wtedy praktycznie cały sezon nie ma, aż do wiosny. Stąd cieszymy się jak tylko można.
Święto w naszym domu, rosół, rosół i gotowy.
Święto po obiad, ja chciałeś powiedzieć.
Święto obiad, obiad. Słuchajcie, że ten rosół będzie apetyczny, to na pewno wiecie, ale jak on już pachnie, a najbardziej nie mogę się doczekać na tej porcję rosołową z tej swojskiej, jeszcze niedawno biegającej po podwórku kurki.
Weź tak mi nie mieszaj w tym. No to fakt.
No, także jak najbardziej wszystkiego po trochę.
Jakieś warzywa ci tu wrzucać?
Niby to wszystko ma być zdrowe.
Jakie niby?
Co? A żołądki i wątrobka jest z tego kurczaka?
Jakie niby? To jadłeś na ostatnim razie.
Widzicie, Ewelina jaka zorgowna, jednego kurczaka podzieliła na dwa razy.
A jak?
No, będziemy smakować.
A gdzie jest pietruszka? Ba, pietruszka mi ten wyparowała. Ty, serio?
A może nie włożyłaś?
A my mieszamy w tym rosole, a wiesz, w rosole się nie miesza.
A może nie włożyłaś tej pietruszki?
Wrzuciłam. Proszę, to będzie dla ciebie.
Dziękuję.
I co, otrujesz się?
Nie, ale byłem taki głodny, że zaraz ten talerz cały połknę, nie tylko zjem.
Weź, bo będę miała o jedną miseczkę mniej w domu.
No, ale ogólnie powiem tak, bardzo smaczne. Ja jeszcze sobie tylko dopieprzę, bo ja lubię rosół, jak jest bardziej ostry. Dziękuję. Hania wróciła z zerówki.
Jakiej zerówki?
A do której ty klasy chodzisz, powiedz nam?
Do drugiej.
Do drugiej. I powiedz, jak ci się w ogóle uczęszcza do szkoły? Czy jesteś zadowolona z tych...
Nie, nie jestem.
A dlaczego? <laughs> Powiedz nam dlaczego.
Bo musi rano wstawać.
O 7.
Ale no to wiesz, ale jak edukacja idzie? Jakie masz oceny? Najlepsze z czego pewnie masz z WF-u, co?
My za WF mamy.
<laughs> Dobrze, nie przeszkadzam ci, jedz smacznego, Haniu. Bo wiem, że jesteś też głodna. A ci smakuje to, co sama zrobiłaś?
Mi zawsze smakuje to, co ja robię. Bo ja zawsze robię dobre jedzonko.
No to się tylko cieszyć. Nas przywitał nowy dzień. No i po wypiciu kawy postanowiliśmy, że jedziemy do lasu na grzyby.
Do grzyby jedziemy.
Ładnie w tym lesie, ale jesiennie, zobaczcie, liście pożółkły, jest ich pełno na ściółce. No i weź tutaj, człowieku, wypatrz jakiegoś grzyba. A jednak można wypatrzeć to nieco.
Bliźniaczki.
Bliźniaczki. Żeby nie było, są grzyby w lesie. Są pierwsze porostki, prawdziwe łebki, ale ty tam dziurawy jeden masz.
Nie jest dziurawy, tylko jest obgryziony.
Nie. Nie, tamten zobacz.
Tu? To tylko nóżkę ma dziurawą.
A.
Czekaj, zerkniemy.
Tylko nóżkę.
A nie, faktycznie.
No widzisz, co mi tutaj jakieś lewusy do wiaderka wrzucasz.
No dobra.
15 minut później nic się nie zmieniło. Chodzimy sobie, chodzimy i grzyby wypatrujemy. Nie ma grzybów. Zimne nocki, to nie ma co się spodziewać. No ale mieszkając w miejscu, gdzie są same lasy, lubiąc zbierać grzyby, nie sposób nie wbić i nie pochodzić trochę po lesie. Następnym razem będzie więcej. Natomiast my będziemy pomału kończyć dzisiejszy odcinek, dlatego że nie ma deszczu, o, nie ma deszczu, nie ma grzybów, a deszcz zaczął padać, także pomału też nas to wygania z lasu do domu. Mamy trochę zajęć w sklepie, mamy trochę wysyłek paczek i innych takich drobnych zajęć, które są niezwłoczne do wykonania w dniu dzisiejszym. Serdecznie zapraszamy Was gdzie?
Na nasze strony internetowe, czyli na Facebooka, na Instagrama, na TikToku mało wrzucamy, ale tam zawsze możecie zobaczyć dużo, dużo fajnych, ciekawych rzeczy i śmiesznych.
Tak jest, głównie rolek i jakichś zdjęć z tego, co się u nas dzieje na co dzień. Także zapraszamy Was serdecznie, pozdrawiamy Was cieplutko, pozdrawiamy Was, Wasze rodziny. No i w te jesienne dni życzymy Wam dużo wytrwałości. Ruszajcie się dużo, żeby nie popaść w stan marazmu i jesiennej melancholii, a nie daj Bóg depresji. Także trzymajcie się i do zobaczenia do następnego odcinka.
Do zobaczenia!
OdkrywcaHistorii to sklep, który prowadzi sprzedaż wykrywaczy metali, cewek, propointerów, jak również magnesów neodymowych. Prowadzimy sklep internetowy www.odkrywcahistorii.com, jak również sklep stacjonarny w miejscowości Susz.
Prowadzimy również sprzedaż ratalną, raty 0% paju. Pozdrawia Was obsługa sklepu Krzysiu.
I Ewelinka.